Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Andrzej Gawron, poseł Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie po świętach.
Po świętach dużo kilogramów obywatela więcej?
No to jest zawsze coś trochę, bo to jednak jest takie dni, gdzie no, dużo się je, no tak powiem. No.
<laughs> No to w takim razie pan poseł wypoczęty, zrelaksowany.
Wypoczęty,
Tak. Najlepsze lotnisko regionalne w Polsce, kategoria właśnie lotniska regionalne w Polsce.
Absolutnie uważam, że jedno z lepszych, oczywiście to jest też takie moje zdanie, zresztą znajomi, którzy korzystają z tego lotniska i zawsze trzeba robić wszystko, obojętnie czy w samorządzie, czy w instytucjach, które zarządzają lotniskiem, żeby to lotnisko się rozwijało, rosło w siłę.
I jest to Jakie lotnisko?
Jest to połączone jest samorządowo.
Ale jakie to, niech pan nazwę Ale które, gdzie?
No, regionalne. W Pyrzowicach.
No brawo, w końcu.
No o tym mówimy, no. Jesteśmy na Śląsku, panie redaktorze.
No właśnie. Czy premier Morawiecki uważa inaczej?
No nie wiem, czy uważa inaczej. No, na pewno uważam, że to jest, powinno być też z jego punktu widzenia bardzo ważne miejsce, tak.
Rządowy Urząd Lotnictwa Cywilnego najpierw w dość kuriozalnych okolicznościach blokuje loty do Stambułu, które finalnie lądują w Balicach, a teraz tak samo dzieje się z lotami do Armenii. Dlaczego?
To są, no, trudno mi jak gdyby wejść w szczegóły, bo ja nie uczestniczę w tych rozmowach, czy to zawsze trzeba wiedzieć cały ten kontekst i co się tam działo. No, trudno mi powiedzieć. Na pewno jest to strata i im więcej połączeń, im więcej lotów z Pyrzowic, tym lepiej. Wtedy lotnisko się rozwija. A czy to jak gdyby jest tutaj zamysł jakiś, żeby, nie wiem, pomniejszyć rangę lotniska? No nie wydaje mi się.
No to pytanie w takim razie, co to za scenariusz? No, lotnisko, najlepsze lotnisko regionalne w Polsce dostaje od państwa po głowie właśnie za co?
Ale od państwa to może za dużo powiedziane.
No, Urząd Lotnictwa Cywilnego to instytucja rządowa.
Która funkcjonuje, no ma jakieś tam priorytety, ma jakieś zasady. No naprawdę w tej chwili tak merytorycznie trudno mi się do tego odnieść. No na pewno źle jest, jeżeli tych połączeń jest mniej, jeżeli jest mniej połączeń z Pyrzowic, no bo to...
Panie pośle, co do tego za co, to różne są wersje. Jedna z nich mówi, że to kara za przewrót w sejmiku. Ja w to oczywiście nie wierzę, bo co mieszkańcy Śląska winni, że marszałek przeszedł na drugą stronę.
I dobrze, panie redaktorze, bo ja też w to nie wierzę i uważam, że tutaj no, trzeba by rzeczywiście i zapytać te osoby, które jak gdyby w tej decyzji miały swój udział. No dlaczego tak się stało, bo to trzeba rzeczywiście wyjaśnić.
A Myśli pan, że gdyby marszałek nadal był z PiS, to takie rzeczy by się działy w województwie śląskim?
Ja powiem tak, zawsze jeżeli marszałek dobrze współpracuje z rządem, obojętnie w jakiej konfiguracji partyjnej, to zawsze jest to z korzyścią dla regionu. No, to jest taka...
A jeżeli nie współpracuje, to po prostu Urząd Lotnictwa Cywilnego daje w głowę.
Nie, absolutnie, no to jest daleko idąca, nie, absolutnie nie. Właśnie, no to zresztą żeśmy mówili, że ja w to nie wierzę.
Andrzej Gawron, poseł Prawa i Sprawiedliwości, jest z nami. Dogrywka w sieci już za sekundę. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Już teraz, na żywo, dogrywka w sieci. Tylko na radiopiekary.pl.
Marcin Zasada, witam ponownie. Andrzej Gawron, poseł Prawa i Sprawiedliwości, jest z nami po raz drugi. Pana i państwa witamy. Panie pośle,
Dzień dobry.
czy to, co wydarzyło się w ostatnich tygodniach w Pyrzowicach, sytuacja bez precedensu, zablokowane loty do Stambułu, potem do Erywania, to jest przedsmak tego, co by się działo, gdyby kontrolę nad tym lotniskiem przejął CPK?
No ale chyba takich planów nie ma, żeby CPK przejął kontrolę nad lotniskiem w Pyrzowicach. No, CPK jest po to spółka, która ma wybudować duże lotnisko, które ma być takim, no teraz takie modne słowo, hubem, który będzie jak gdyby tutaj ten cały ruch jak gdyby no, kumulował.
Pamięta pan głosy również polityków PiS przeciwko takim na razie jeszcze na poziomie spekulacji planom przejęcia udziałów w lotnisku w Pyrzowicach przez PPL.
No to właśnie to są spekulacje. To są spekulacje absolutnie. Jeżeli gdziekolwiek pojawia się taki temat, to ja zawsze jestem przeciwny i zawsze to myślę tutaj wszyscy posłowie z naszego regionu, ze Śląska powinni tak samo jak gdyby tutaj dawać taki sygnał, jasny sygnał, że to jest lotnisko tutaj nasze regionalne i powinien być przeważający udział samorządu.
Tak a propos CPK, dziś kolejny protest przeciwko budowie kolei do centralnego portu komunikacyjnego. Czy pan rozumie protestujących, patrząc na sytuację również na Śląsku?
Jeżeli konkretnie osoba, która mieszka w trasie przebiegu planowanej linii kolejowej jest tam, to ja oczywiście rozumiem, bo to jest jak gdyby tutaj no, tak zagrożenie funkcjonowania bytu, ma tam swoją nieruchomość i to rzeczywiście jest na pewno dla tej osoby, konkretnie dla tej osoby no, wielki problem, wyzwanie, ale absolutnie musimy takie inwestycje robić i oczywiście z pełną konsultacją społeczną, z takim wyprzedzeniem, które umożliwia też wybranie trasy czy przebiegu tych linii kolei większych szybkości, żeby to w jak najmniejszym stopniu kolidowało z mieszkańcami, z miastami, przez które ewentualnie te linie mają przebiegać.
Łaziska, Mikołów. Panie pośle, no to była historia z przed świętami. Minister Horała przywiózł do Katowic ten ostateczny przebieg tej kolei, no i tam Politycy zamknęli się w gabinetach, nie wpuszczono nikogo w tym protestujących na przykład, więc pytanie moje jest takie, dlaczego pańska partia, no, wrażliwa, społeczna, z zasady nie słucha tych ludzi?
No ale powiem, ale nie, no to już trochę zostało wykorzystane politycznie. Panie redaktorze, to zostało trochę wykorzystane politycznie. Naprawdę, no, co w takim momencie, to jedynie jest krzyk, jak gdyby emocje, no trzeba wykorzystywać te narzędzia, które są. Pełne konsultacje, ewentualnie drogę sądową. No trzeba wszystkie te narzędzia wykorzystywać, a to już potem, jeżeli kilkanaście osób przyjeżdża z transparentami, bardzo, bardzo, no tak, każda inwestycja taka powoduje no, czasami ingerencję właśnie, trzeba wyburzyć domy, trzeba...
550 domów. 550 domów na trasie tej kolei na Śląsku. Gdyby pan miał dom na trasie w Łaziskach, co by pan...
No i absolutnie też bym protestował.
Co pan radzi w takim razie tym protestującym, oprócz przynoszenia transparentów pod Urząd Wojewódzki?
Protestowałbym. No mówię, są pewne procedury i trzeba z tych procedur korzystać. Oprócz tego przyjęliśmy pewne ustawowe rozwiązania, które będą powodować, że jeżeli już dojdzie do takich wyburzeń, że będą naprawdę te zwroty kosztów takie, które spowodują, że no nie będzie to po prostu za darmo, tak? To jest wysokie wynagrodzenie, które będzie dla tej osoby stwarzało możliwość wybudowania w innym miejscu, przeniesienia swojego bytu w inne miejsce. No na pewno trzeba to brać pod uwagę, no ale też musimy prowadzić takie inwestycje, no, czy autostrady, czy koleje wielkiej szybkości, no to musi się dziać.
Panie pośle, ludzie, którzy tam stracą domy, dzisiaj mieszkają na trasie wyznaczonej, wytyczonej właśnie w, nie wiem, Łaziskach, Mikołowie czy okolicach, ale także eksperci, także samorządowcy.
No
Oni dzisiaj, no, mówiąc wprost, pukają się w czoło na widok przebiegu tej trasy, która pokroi kilka śląskich miast, zanim dotrze do docelowego punktu.
ale zawsze taka inwestycja będzie powodować taki problem. U nas jest wytyczona w tej chwili S11, no i też niestety musi gdzieś ta trasa przebiegać. Została wytyczona w taki sposób, żeby jak najmniej tych domów było wyburzonych, czy zabudowań gospodarczych, no ale zawsze się niestety z tym to wiąże. I oczywiście no, jest pytanie, czy nic nie robimy, tak, i wtedy rezygnujemy z tych inwestycji, z ekspresówki, z autostrady, z kolei, czy robimy to w taki sposób, żeby jak najmniej ingerować w te ludzkie siedliska, w konstrukcję czy cały zamysł miasta.
Patrzmy na koleje.
No oczywiście też muszą być pewne parametry, no bo to jeżeli jest trasa, nie wiem, kolejowa, autostradowa, są pewne wymagania techniczne, jeżeli chodzi o na przykład skręty i tak dalej, no to wszystko trzeba uwzględnić, ale w taki sposób, żeby też uwzględnić to stanowisko mieszkańców.
Dlaczego posłowie PiS w tej sprawie milczą, udają, że nie ma problemu? Ci ludzie, no, mają swoje argumenty, mają to Jak panu powiedział, pan zapewne słyszał, 550 domów. To jest 550 również tego typu sytuacji, nie wiem, niepewności, obaw.
Ale to ma pan rację, tylko no skala jest większa.
Czemu,
Ja pamiętam, jak u nas budowano obwodnicę Lublińca, wyburzono w Lubecku, w miejscowości chyba 4 czy 5 nowych, całkowicie wybudowanych domów. I naprawdę, no to też to za poprzedniej władzy się to działo. No w tej chwili to jest niestety wykorzystywane moim zdaniem to politycznie. Ja rozumiem te osoby, które rzeczywiście mają w planach wyburzenie swojego domu. No naprawdę dla nich to jest, no można powiedzieć, nawet tragedia życiowa, tak? Bo one tam całe swoje życie związały z tym miejscem, z tym budynkiem, może właśnie wybudowały się tam i to rzeczywiście dla nich jest bardzo duży problem. Ale tak jak mówię, no musimy wybrać, albo robimy inwestycje, ale to musi być jak gdyby no, taki przebieg, który jest najbardziej optymalny w danych warunkach. No niestety mamy tu i gęstą zabudowę na Śląsku. Mamy takie miejsca, gdzie te koleje no, muszą gdzieś w którymś miejscu przejechać. To jeżeli nie pójdą w tym miejscu, pójdzie ktoś inny, będzie narażony na to, że będzie wyburzona ta jego posiadłość.
panie pośle, jeszcze raz, dlaczego posłowie PiS i premier Morawiecki na przykład, po pierwsze te protesty, o których mówimy, po drugie sytuacja, wracając do sytuacji z lotniskiem, nie protestują, nie apelują, nie widzą problemu. Choćby w sprawie marginalizacji lotniska w Pyrzowicach.
To nie jest tak, że nie widzą problemu.
Ja nie słyszałem ani jednego głosu, ani razu premier Morawiecki nie zabrał w tej sprawie głosu.
No to ja mogę, korzystając z okazji tutaj u pana redaktora, właśnie taki głos, jak gdyby jasny, stanowisko jasne wyrazić. Także absolutnie uważam, że jeżeli tutaj był jakiś podtekst taki, który ma, nie wiem, w zamyśle marginalizować nasze lotnisko, to absolutnie to jest skandal. Jeżeli to są jakieś inne, jak gdyby tutaj wyzwania, nie wiem dlaczego tak się stało, no naprawdę trzeba by zapytać przedstawiciela. Niech pan zaprosi tego przedstawiciela tej agencji, która jak gdyby o tym zdecydowała. No, ja myślę, że musi podać jakieś racjonalne argumenty.
Znaczy, oczywiście są podane argumenty, tylko to, wie pan, to na końcu tej drogi to one się drastycznie rozmijają z interesem regionalnym.
No.
Co pan zamierza zrobić w tej sprawie? Może tak. Oprócz deklaracji, że jest to skandal.
Powiem tak, no, na pewno mogę skorzystać z tych instrumentów, które ma poseł, tak? Zadać pytanie w interpelacji, pytanie bieżące. I panie redaktorze, deklaruję, że to zrobię.
To nie jest też tak, że premier się nie interesuje tym, co się dzieje w jego okręgu wyborczym. Ostatnio chciał organizować mecz Ruchu Chorzów z Wisłą Kraków na Stadionie Śląskim.
No tak, no takie działanie, które też może jest obliczone trochę na to, żeby zyskać <laughs> kibiców, że tak powiem. Chociaż czy to rzeczywiście no ma sens, ja Nie mam tutaj oceny swojej, powiem.
Premier mówił, że jesteśmy w stanie nawet ubezpieczyć ten mecz. Ja się zastanawiam, czy macie tam jakąś ubezpieczalnię w Sejmie, czy w kancelarii premiera, czy
Tak, no. Nie no. <laughs> Za daleko, panie redaktorze, pan idzie.
zrzutkę przy Nowogrodzkiej byście zorganizowali na ubezpieczenie.
No nie, wie pan co, no trochę to jest takie żartobliwe podejście do sprawy, ale absolutnie na pewno są ważniejsze sprawy dla Śląska niż gdzie będzie rozgrywany mecz.
Proszę Państwa, padła deklaracja, pan poseł Andrzej Gawron będzie pytał premiera o to, co się dzieje z lotniskiem w Pyrzowicach.
Tak, na pewno. Tak, będzie pytał.
Czekamy na pytanie, czekamy na odpowiedź. Tymczasem język śląski językiem regionalnym. Czy pan by zagłosował za taką ustawą?
Jeżeli by była taka propozycja i byłyby na ten temat też prowadzone jak gdyby trochę rozmowy, negocjacje, bo naprawdę dla mnie ta sprawa języka regionalnego jest wykorzystywana politycznie. Platforma miała 8 lat, mogła przecież przeprowadzić tę ustawę, a teraz pan premier Tusk przyjeżdża na Śląsk i obiecuje, że będzie język regionalny. No można wszystko obiecać, tylko po czynach ich poznacie. No, nie było wtedy takiej woli, więc nie będzie teraz takiej woli. To jest wszystko po prostu przed wyborami obiecanki, cacanki.
To po kolei, panie pośle, dlaczego, jeżeli pan jest za, jak pan powiedział, czy nie widzi problemów?
Nie widzę problemu, ja powiem tak, inaczej.
Opozycja jest za, to dlaczego to jest problemem przez tyle lat?
Naprawdę, naprawdę, panie redaktorze, my w tej chwili mamy takie narzędzia. No nie wiem, czy pan Donald Tusk, nie wiem, patronuje jakiemuś konkursowi regionalnemu języka regionalnego, czy pamiętam się tej pamięci Plura chyba tutaj, Marek Plura, tak, angażował się w to i tak dalej, tak?
Marek Plura.
I ja razem nawet z nim tam u nas w terenie takie konkursy żeśmy organizowali. Naprawdę są dużo takich możliwości, które rzeczywiście by zaszczepiały język śląski, gwary, ale po to, żebyśmy rozmawiali na co dzień, żebyśmy...
To język czy gwarę w takim razie?
No to...
To jest pytanie kluczowe.
<laughs> No ja powiem tak,
Niech pan waży słowa.
no to powiem tak, no naprawdę jest różnica między, nie wiem, godaniem po śląsku w Lublińcu, w Rybniku czy w Mysłowicach. No naprawdę, no to...
Z całą pewnością, tak jak mówieniem po polsku w Szczecinie, w Krakowie, w Białymstoku i w Katowicach. Panie pośle, czy Prawo i Sprawiedliwość boi się języka śląskiego?
Nie boi się języka śląskiego, nie boi się gwary śląskiej, nie boi się tego, że ewentualnie by to było nauczane w szkołach, ale teraz takie możliwości mamy. Niestety te samorządy czasami, które tak są przeciwko Prawu i Sprawiedliwości, tych możliwości nie wykorzystują.
No, Kaszubi korzystają z ustawowych...
A dlaczego my tego nie robimy, tak?
No, dlaczego my nie mamy ustawy?
Ale są takie samorządy nie. No ja mówię, że są teraz możliwości, które mogą jak gdyby pomagać w tym, żeby tą naszą godkę śląską tutaj kultywować, żeby wprowadzać to.
No, ale rozumie pan, że jeżeli Kaszubi mają ustawowe narzędzia i korzystają z nich, to nie ma za bardzo takiego przekonującego powodu, żeby nie sądzić, że Ślązacy również mogliby z podobnych narzędzi skorzystać i na to zasługują?
Posłowie, parlamentarzyści opozycji, Platformy Obywatelskiej założyli w Sejmie taki zespół właśnie dotyczący przywrócenia, tak, można uznania jako język regionalny języka śląskiego, gwary śląskiej. Niestety nie doprosili do tego zespołu nikogo z Prawa i Sprawiedliwości, czy nawet no, nie było takiej rozmowy nawet kuluarowej. Słuchaj, jesteś ze Śląska, chodź, spróbujemy razem to zrobić, tak?
A pan poseł Gawron, przypomnijmy, w spisie powszechnym zadeklarował...
Ale jeszcze właśnie nie mamy wyników spisu powszechnego. <laughs>
No to pan się mnie skarży? To ja powinienem panu się skarżyć, że nie ma wyników.
Nie, no to też to nie jest tak, że nie wiem, premier, czy nie wiem, większość rządząca nad każdą instytucję ma jakiś taki nadzór, nie wiem, osobisty i tak dalej, tak?
No to ktoś musi przecież to wszystko nadzorować.
No jest szef tej
Panie pośle, 2 lata czekania.
instytucji.
W Czechach to w parę miesięcy ogarnięto. W Polsce 2 lata liczenia Ślązaków w Polsce.
Mniejszy kraj, tam są jakieś tam argumenty za tym, że to trzeba jakąś analizę dokładną przeprowadzić, jakieś tam, nie wiem, no ale nie przekonujące.
Język śląski obiecany przez Donalda Tuska w Radzionkowie. Pan wierzy Donaldowi Tuskowi jako Ślązak?
No nie wierzę w to, nie wierzę w to i tak powiedziałem, jeżeli była taka możliwość, ja nie chcę wracać do tego poprzednich lat, ale po czynach ich poznacie. No naprawdę Donald Tusk w tej chwili w kampanii obieca wszystko. Tak kiedyś obiecywał, że nie podwyższy wieku emerytalnego, tak jak obiecywał, że będzie podatek 3 razy 15, VAT, CIT i dochodowy miał być 15%. Nic z tego nie zrobił. No niestety tutaj się jak gdyby całkowicie kłania wiarygodność. No nie jest wiarygodny.
Panie pośle, ale z drugiej strony jest pierwszym politykiem partii, która ma szansę przejąć władzę po wyborach, u progu tych wyborów, który taką deklarację składa. Mówimy o partii, która no, w sondażach, której sondaże dają jakiekolwiek realne szanse na to, żeby rządzić. Czy to nie jest przełom w tej sprawie?
To nie jest absolutnie przełom. Przyjechał na Śląsk pan Donald Tusk, zrobił sondaże, może popytał swoich posłów ze Śląska, co jest dla was ważne i taką deklarację złożył. Jestem po prostu przekonany, że jeżeli Platforma Obywatelska doszłaby do władzy, nie zrealizowałaby tej obietnicy. Takie mam przekonanie, chociażby po poprzednich deklaracjach, które zawsze mijały się potem z rzeczywistością.
W porządku, czyli w pełni pańskie stanowisko rozumiem. Czy w związku z tym Prawo i Sprawiedliwość złoży kontrofertę i zgodnie ze swoją wiarygodnością wrodzoną tę obietnicę zrealizuje?
No na razie takiej oferty nie było, więc
Czy będzie? Czy będzie pan o nią się starał? Jak pan zapytał o lotniska w Pyrzowicach, to może drugie pytanie o język śląski.
zawsze trzeba rozmawiać. Mówię, w tej chwili ta sprawa jest wykorzystywana politycznie. Dla mnie ważniejsze jest, żeby z synem porozmawiać po śląsku, jak w domu jest, ja? Żeby z nim tam pogadać, żeby się nie wstydził tego języka, jak pójdzie do sklepu, nie wiem gdzieś, czy będzie z kolegami rozmawiał, czy godał. Właśnie o to chodzi, a to naprawdę, to tak jest trochę No, takie przymusowe, jak gdyby trochę, no naprawdę, no.
Jakie przymusowe, jak Kaszubi, panie pośle, nie trzeba daleko szukać.
No właśnie dobrze by też było zrobić badanie, jak to funkcjonuje tam na Kaszubach, jak to jest oceniane i czy to rzeczywiście przyczynia się do tego, że ten język kaszubski lepiej funkcjonuje w społeczności.
Kaszubi. Może być inaczej? <laughs> Może być inaczej niż...
Może być inaczej, bo naprawdę mamy takie możliwości, nie wiem, żeby...
Nie, czy może być inaczej, że te pieniądze, ten nadzór, ta opieka, którą państwo otacza język kaszubski, nie działa?
To, że są duże pieniądze, nie znaczy, że to się efektywnie przekłada na te cele, które sobie stawiamy. Naprawdę, to się nieraz można było przekonać o tym, że czasami środki, które są gdzieś w dużych mierze przeznaczane, potem się okazuje, że efekt tego jest mizerny.
To po co tyle pieniędzy pakujecie, nie wiem, w politykę historyczną, nauczanie patriotyzmu, skoro to niekoniecznie działa?
Bo to jest wykorzystywane bardzo efektywnie.
A, no to...
Tak, to są konkretne pieniądze przeznaczone na przykład na zespół Śląsk, to są konkretne pieniądze przeznaczone na muzeum, które funkcjonuje, powstaje, które jest w nowoczesnych metodach zrobione i tak dalej.
Panie pośle, to co stoi na przeszkodzie? No to zróbcie, zaplanujcie pieniądze, a potem efektywnie, jak zawsze, nadzorujcie.
Tak jak powiedziałem, tu trzeba rozmawiać i z mojego punktu widzenia najlepiej jakby przyłożyć się do tego miejscowo, lokalnie, tak żeby w szkołach propagować język.
A ustawowo?
Ustawowo to trzeba rozważyć.
Trzeba rozważyć. Dobrze. Wybory pan startuje jesienią do Sejmu, jak zawsze?
<laughs> Moja deklaracja jest taka, że startuję, ale nie wszystko ode mnie zależy.
Konkurencję pan...
Nie wszystko ode mnie zależy.
Pański okręg, jak kilka innych, mają wzmocnić europosłowie podobno. Posłanka Wiśniewska?
Ja powiem tak, my jako ugrupowanie startujemy, to tak fajnie zawsze pani premier Beata Szydło mówi, jako jedna drużyna. I to, czy będą europosłowie, którzy będą wzmacniać listy, jeżeli tak zostanie zdecydowane, to ja nie widzę tutaj problemu. To są nazwiska rozpoznawalne, które też mają duży dorobek, więc jeżeli będzie taka decyzja, ja tutaj problemu nie widzę.
A w tych wyborach ta jedna drużyna to z Solidarną Polską, czy bez?
Z Solidarną Polską, no oczywiście. I Solidarna Polska też to rozumie zawsze, kiedy prawica była zjednoczona, osiągała dobry wynik wyborczy.
Tak?
Jeżeli ktoś myśli inaczej albo działa inaczej, to po prostu szkodzi prawicy.
Kilka dni temu, przed świętami, wiceminister Woś, Solidarna Polska, pytany o to, mówił, że właściwie to równie prawdopodobny jest scenariusz wspólnego startu, jak i osobnego.
No Solidarna Polska troszkę chce się zawsze różnić, trochę zawsze jak gdyby też no, pokazuje inne podejście do różnych spraw. Czy to jest złe? No dobrze, bo wewnątrz partii się rozmawia, analizuje się pewne decyzje, Jest dyskusja na temat, czy one są na ten temat, czy one są zawsze optymalne, prawidłowe, więc myślę, że tutaj cały czas jest pewna dyskusja i to jest z korzyścią dla ugrupowania.
A fakt, że wiceminister w rządzie Mateusza Morawieckiego mówi o nim per pan Morawiecki i obwinia o naiwność w stosunkach z Unią Europejską, to Zjednoczonej, chwileczkę, Zjednoczonej Prawicy to nie przeszkadza, że w PiSie to nie przeszkadza?
No nie słyszałem tego wywiadu, panie <laughs> redaktorze, jakim to było tonie wypowiedziane, bo to już tak głęboko analizuję. Nie no, to chyba nic nie szkodzi, że ktoś powie pan, no naprawdę ja myślę, że naprawdę no, jest pewien poziom może takiej odrębności zdań, tak? I tutaj rzeczywiście Solidarna Polska w pewnych kwestiach ma swoje odrębne zdanie, ale z moich wszystkich informacji wynika, że będziemy razem startować w wyborach.
Premiera Morawieckiego, lidera waszego ugrupowania na Śląsku na przykład, obwinia Solidarna Polska, jeszcze raz podkreślam, w tym studiu, naiwność w relacjach z Unią Europejską, to tak, i to tak delikatnie mówiąc.
No pewne decyzje Unii Europejskiej niestety są podejmowane, ale tak w skali globalnej, no, z jakimś, nie wiem, szaleństwem, tak można powiedzieć, klimatycznym, no bo to te wszystkie decyzje o tym, że rezygnujemy z samochodów w 2035 roku spalinowych, nie będziemy ich rejestrować, czy dotyczące efektywności energetycznej budynków, no naprawdę, no to jest takie trochę, moim zdaniem, delikatnie mówiąc, szaleństwo klimatyczne, bo
Czy premier Morawiecki jest naiwny w tych relacjach, albo w tym, co kwituje również i kwitował w przeszłości?
no nie kwitujemy. Myśmy na przykład głosowali przeciwko tym ustaleniom dotyczącym samochodów spalinowych, ale to no wiadomo, zawsze działanie w Unii Europejskiej to jest działanie też w interakcji z innymi państwami. No, jeżeli jest większość, decyzje takie są podejmowane. I tutaj ja mam bardzo wielkie pretensje do właśnie pana przewodniczącego EPL, byłego szefa partii Donalda Tuska.
Donalda Tuska, proszę państwa, na koniec jeszcze tyrada o Tusku.
Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest. Bo czasami mówimy o zamykaniu kopalń, o tym, że teraz takie właśnie są narzucane jakieś rozwiązania, ale ktoś to w Unii Europejskiej firmuje.
To Donald Tusk zamknął dwie czynne kopalnie na Śląsku, których zamierzaliście bronić przed wyborami.
A kto jak gdyby zlecił i jak gdyby wszedł do tego, żeby te kopalnie zamykać? Unia Europejska, no.
O.
Tak, no ale panie redaktorze, jest tak albo nie, no proszę mi przyznać rację, no.
Panie pośle, ale chwileczkę, z sądami mówicie, ani guzika nie oddamy.
Ale z górnictwem, o, Unia Europejska nam kazała, zamknęliśmy Krupińskiego i Makoszowy.
Ale nie może nie, już są zmieniane ustawy sądowe, są zmieniane ustawy, ale tutaj jeżeli chodzi o likwidację kopalń, no niestety to jest wymóg Unii Europejskiej i każdy rząd do tego się musiał jakoś ustosunkować.
A. Unia Europejska kazała wam zamknąć kopalnie, których wcześniej obiecaliście bronić.
Ale panie redaktorze,
Premier Szydło przed bramą kopalni Makoszowy mówiła, że absolutnie nie pozwoli na zamknięcie tego zakładu.
i są bronione tam, gdzie zostały wygaszane czy zamykane kopalnie. Głównie się to wiązało też z jakimś tam już wyeksploatowaniem złóż, czy tak naprawdę.
Nie, w Makoszowach i w Krupińskim, panie pośle, zostały miliony ton węgla pod ziemią. I to w Makoszowie jedyna
Myślę, jak pan zaprosi Marka Wesołego, naprawdę on dokładnie w tym temacie zna i myślę, że
niemetanowa kopalnia. Tak zrobimy w takim razie. Andrzej Gawron, poseł Prawa i Sprawiedliwości, był dziś z nami. Dziękuję bardzo.
dziękuję.
Miłego dnia. Do zobaczenia i do usłyszenia.